Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotowałem dla Was mini poradnik, jak samodzielnie i w łatwy sposób wymienić wentylator w zasilaczu. Być może ktoś z Was ma z tym problem, a chciałby wymienić swój wypracowany wentylator lub chciałby poprawić atrakcyjność wizualną swojego zasilacza, montując tam wentyl z LEDami. Mój poradnik pokaże Wam, jak zrobić to w możliwie najprostszy sposób i dotyczy osób, którym już skończyła się gwarancja na ich zasilacz. W przypadku, gdy ta gwarancja jeszcze obowiązuje, sugeruję oddać produkt na reklamację, ponieważ otwarcie zasilacza wiąże się z utratą gwarancji. Całą operację pokażę Wam na zasilaczu Enduro FM1 Gold 550 W od SilentiumPC, a wentylator to standardowy 3-pinowy wentyl, który akurat miałem pod ręką. Ale pamiętajcie, że nie jest on idealny do tego zasilacza, ponieważ charakteryzuje się większą rezystancją elektryczną niż zalecana w tym modelu zasilacza. Kiedy będziecie szukać nowego wentylatora, pamiętajcie, by kupić taki, którego specyfikacja odpowiada temu oryginalnemu z zasilacza. Jeśli kupicie zły wentylator, to może on się w ogóle nie uruchomić lub obracać bardzo powoli przez swoją rezystancję. A więc zapytacie mnie, jaki wentylator wybrać? A odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta. Zobaczcie na naklejkę z tyłu wentylatora, który już jest w zasilaczu. Tam mamy wszystkie dane potrzebne, by kupić odpowiedni nowy wentylator. U mnie po wymianie wentylatora w zasilaczu wszystko działa jak należy, a więc i Wam powinno się wszystko udać. Ale dla spokojnego sumienia powiem, że nie biorę odpowiedzialności za źle przeprowadzone przez Was wymiany. Robicie to na własną odpowiedzialność. A więc zaczynamy!
O pomoc w stworzeniu tego poradnika poprosiłem mojego przyjaciela Filipa, który posiadał odpowiednie narzędzia oraz wiedzę techniczną, dzięki którym powstał ten poradnik. Co będzie nam potrzebne? Przede wszystkim zasilacz, wiadomo, taśma izolacyjna lub koszulki termokurczliwe, wentylator i lutownica, jeśli chcemy wykonać wszystko solidnie, a nie zostawiać niepewnie skręconych kabli. Jeśli lutownicy akurat nie macie pod ręką, możecie oczywiście skręcić ze sobą przewody i pokryć je izolacją, ale zakładając, że jest to jedynie tymczasowe rozwiązanie. Wymianę wentylatora w zasilaczu zaczynamy przede wszystkim od odłączenia kabla zasilającego od zasilacza, a później odczekujemy krótką chwilę, żeby rozładować kondensatory. Teraz możemy już rozkręcić zasilacz i usunąć z niego stary wentylator. Odkręcamy śruby na pokrywie zasilacza, zdejmujemy osłonę i wykręcamy stary wentylator. Odnajdujemy przewody zasilające wentyl i odpinamy je. Teraz możemy przejść do przygotowania nowego wentylatora.
Z nowego wentylatora odcinamy przewód sygnałowy, często w kolorze żółtym, który dostarcza do sensora informację o obrotach wentylatora. Nie będzie nam potrzebny, więc pozostanie po prostu odcięty i zabezpieczony. Jeśli natomiast wentylator, który wybraliście, ma tylko dwa przewody, to cała zabawa skupi się na przelutowaniu wtyczki dwupinowej. Ale wracamy do akcji wymiany. Z pozostałych dwóch przeciętych przewodów wentylatora ściągamy izolację. To samo robimy z odciętymi przewodami wtyczki dwupinowej i całość przygotowujemy do lutowania. Przewody z wentylatora i zasilacza łączymy ze sobą, lutując je przy użyciu cyny i lutownicy. Czarny do czarnego i czerwony do czerwonego, a po lutowaniu zabezpieczamy je solidną warstwą izolacji. Teraz pora na test ostateczny. Podłączamy wentylator do wtyczki dwupinowej. We wtyczce 24-pinowej zwieramy ze sobą czwarty i piąty pin od strony zabezpieczenia. Teraz pora podłączyć kabel zasilający i sprawdzić, czy wszystko działa jak należy. Gotowe. Pozostaje już tylko złożyć nasz zasilacz w dokładnie odwrotnej kolejności, w jakiej rozkręciliśmy go na części pierwsze.
Prawda, że proste? Pamiętajcie tylko proszę o podstawowych zasadach bezpieczeństwa przy pracy na urządzeniu elektrycznym oraz by wybrać odpowiedni wentylator do specyfikacji tego, który ma być w Waszym zasilaczu. Jeśli podobał Ci się ten poradnik, zostaw łapkę w górę, a jeśli uważasz go za nieprzydatny, to wiesz, co z nim zrobić. Dzięki za dziś i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!